Cześć, siemanko. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W sumie niedawno wymiana wahacza. Dla mnie dzisiaj, a dla Was za jakiś czas. Teraz jestem w Golfie 4 i świeci się kontrolka ABS. Podłączyliśmy komputer do samochodu i okazało się, że jest walnięty czujnik prawy przód. Czujnik mam zakupiony. Czujniczek firmy SKV. Nie będę tego czytał, bo sobie język połamię. Czujniczek zakupiony. I teraz za chwilkę będę go wymieniał. Koło odkręcone. Tutaj jest ten czujniczek. Trzeba go wypiąć. Tutaj jest ładnie. Trzeba go ładnie wypiąć, tak żeby go nie połamać. Żeby to tak chciało ładnie iść. No, tutaj się pewnie coś wciska. Tu trzeba to lekko podważyć. O! I czujniczek ładnie schodzi. Tutaj jest czyściutko wszystko. Nic nie jest zaśniedziałe. Także tu jest ok. Teraz tutaj jest chyba jakiś imbus. Zaraz zobaczę jaki. Imbus piątka. I odkręcamy śrubkę. I zaraz się zacznie przygoda, zabawa. Bo to już nie będzie takie proste i przyjemne. Znaczy proste będzie, ale nie będzie takie przyjemne. Bo teraz ten czujnik trzeba wydłubać stąd. Trzeba go wyciągnąć i wydłubać jakoś. Najlepiej to by było odkręcić całe jarzmo, <laughs> odkręcić tarczę i go wydłubać tędy, no ale postaram się go wyciągnąć jakoś z tej strony. Chociaż znając życie, on się zaraz połamie. I trzeba będzie dłubać śrubokrętem, żeby jego resztki powyciągać. O, tak jak mówiłem, czujnik pękł. I teraz się zaczyna zabawa.
Wow. Teraz trzeba wydostać jakoś ten czujnik cały, tylko żeby tutaj trzeba uważać, żeby tej tarczki od ABS-u nie zepsuć. No i żeby tutaj w ogóle nic nie zepsuć, nie? Żeby nie przywalić gdzieś młotkiem, kurde, żeby czegoś tutaj nie wygiąć. Czujnik mi się rozleciał tutaj do środka. Kurde, ale jakoś to pójdzie, no. Tylko mówiłem, że zacznie się zabawa. To było najgorzej wydostać, bo to jest taka plastikowa obudowa tego czujnika. I ona tutaj tak się zespoliła z tym metalem, że no kurde, stukałem, stukałem, aż w końcu poszło. I to jest cały czujnik. <laughs> Tak wygląda. Jakiś magnesik, trochę miedzi. Obudowa plastikowa. Jedno wiem, że tutaj trzeba przeszlifować papierkiem ściernym, bo nowy czujnik będzie troszkę grubszy niż ten otwór i nie będzie chciało to wejść. Ale przymierzyć można oczywiście. No ale i tak trzeba będzie to przeszlifować lekko i tak, i tak. Nówka czujniczek. Szkoda tylko, że śrubki nie ma, no ale niestety założę tamtą. Tamta nie była w złym stanie. Zobaczymy chociaż, czy on tak troszkę tutaj... Nie no dobra, troszeczkę trzeba przeszlifować, bo nie będę przecież w niego stukał, bo on się zaraz zepsuje. Wezmę papieru i tutaj ładnie to wszystko oczyszczę. Tam troszkę przeszlifowałem z tej rdzy i ogólnie tutaj też ten czujnik troszkę wziąłem tak lekko, bo tutaj były takie te zgrubienia takie, czy jak to tam nazwać. I teraz czujniczek ładnie mi tutaj pasuje. O, pyk, ładnie wskoczył. Teraz biorę sobie śrubkę I sobie ją, kurde, wkręcam. Czujniczek przykręcony. Teraz zakładamy sobie tę wtyczkę. No i dobra. I gitara. Teraz zakładamy koło i trzeba się przejechać kawałeczek, zobaczyć, czy błąd zniknie. Czujniczek wymieniony. Teraz przejedziemy się kawałeczek. Zobaczymy, czy błąd zniknie. Deszczyk sobie pada. Mamy nadzieję, że błąd zniknie. Tam po iluś metrach powinien zniknąć w sumie. O! Błąd zniknął, jak widzieliście. Bardzo dobra robota, bardzo dobry czujnik. Wszystko tak, jak powinno być. No i gitara. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!